W Skorochowie nad Jeziorem Nyskim po raz kolejny zorganizowano piknik rodzinny pod hasłem Z nami bezpiecznie. Wśród biorących w nim udział instytucji wymienić należy Opolską Wojewódzką Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, Komendy Policji Wojewódzką i Nyską, I T D, Straż Pożarną, Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad oraz Polskie Linie Kolejowe. Wszyscy postawili sobie jeden cel – w luźnej atmosferze podjąć działania edukacyjne.
Atmosfera piknikowa, bo jesteśmy w wakacjach. Lipiec, gorący weekend, trudno, żebyśmy czekali, aż ludzie przyjdą do nas. Staraliśmy się być tam, gdzie są mieszkańcy województwa opolskiego. To już chyba trzeci raz, kiedy organizujemy tutaj właśnie nad Jeziorem Nyskim piknik, który ma mówić o bezpieczeństwie ruchu drogowego.
Chyba każdy zdaje sobie sprawę, jak tragiczne skutki mają wypadki na przejazdach kolejowych. Na skorochowskim pikniku i na to zwracano uwagę.
Teraz wszystkie przejazdy, które budujemy, budujemy z monitoringiem i wspólnie z policjantami po prostu walczymy z tą plagą nieprzestrzegania przepisów. Oglądanie takiego filmiku czasami jest przerażające. Jak się udało mu, to, to miał drugie życie.
Obecne tu było także Polskie Radio Kierowców, na żywo relacjonujące przebieg imprezy i prowadzące szereg zabaw dla dzieci. Nikt się tu nie nudził, także dzięki zgromadzonym sprzętom i rozmaitym atrakcjom. Dzieci z chęcią z nich korzystały i z wielkim zainteresowaniem oglądały pojazdy różnych służb. Sporym powodzeniem cieszyły się pojazdy prezentowane przez policję.
Jak na ironię losu, czas wakacji to czas zwiększonej liczby wypadków drogowych, osób rannych i zabitych. W czerwcu, w lipcu czy też w sierpniu. W każdym z tych miesięcy w tamtym roku było po ponad dwa tysiące wypadków. Dla porównania w styczniu czy też w grudniu, czyli w miesiącach z pozoru gorszych dla bezpieczeństwa, tych wypadków było tysiąc sto, tysiąc trzysta.
Taka forma popularyzacji zagadnień bezpieczeństwa ruchu drogowego przypadła do gustu odwiedzającym piknik. Wypada tu przypomnieć stare przysłowie: czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. A troski o bezpieczeństwo najmłodszych nigdy nie jest za wiele.